Cześć, witamy serdecznie. Tu kanał Innymi Oczami, Kacper i Paulina. Kaspi, co dzisiaj robimy? Otwieramy które okienko? Dzisiaj mamy 20. To 20 okienko, tak? Ale najpierw wyciągniesz herbatkę dla mamy i dla taty, tak? Najpierw dla mamy. Mocno. Nur eine. Tylko jedną. Dla mamy. Lawenda i werbena. I dla taty. O. Ten kalendarz tu nie wytrzymuje. Cały się rozwala aż w rękach. Cynamon. Teraz Balea seria damska numer 20. Gdzie jest numer 20? Znaleziony, trafiony, zatopiony. Tu też się coś rozwala. Wyciągnij. Czekaj, wykieruj tu. Krem na noc. Połóż. Mario numer 20. Brawo. Gwiazdka. Trzymaj. Już niedługo Minionki numer 20. Czekaj. Tu, otwórz. Masz. I taki minionek w środku. Teraz mamy z Aldiego numer 20. Gdzie ten numer 20 się schował? A ja już widzę. Ty tak samo, nie?
O, patrzcie, rozwaliłam kalendarz. Weź. Taka ładna czekoladka. Taka ładna czekoladka, taka duża. No patrz. Teraz bierzemy Balea seria męska, numer 20. Ja tu widzę 21, bo się rzuciło mi w oczy. A numer 20 nie widzę za bardzo. Kaspi, szukaj, pomóż mamie. Gdzie jest numer 20? Masz dobre oko na to. 23 widzę. 14, 13, 19. A, patrz tu. Tutaj. Też za chwilę to rozwalimy przez przypadek. Trzymaj. Co to jest? Coś to jest. Czekaj. Żel pod prysznic. Żel pod prysznic kremowy. Do taty. Na pewno się przyda. I teraz do Maniego numer 20. Ja już widzę na dole. Tak, brawo. Otwórz. Otwórz. Z tej strony, patrz tu. Oj, pomogę ci. Coś dużego. Ja nie mogę. O, to jest to, co Mani nie lubi. <laughs> Kolejna puszka. Damy innemu kotkowi jak coś, nie? Lepsze są saszetki. No ale... I tak, Pixie. Numer 20. Kalendarz z książeczkami. To jest numer 20. Poczekaj, z drugiej strony. To będzie nie ta strona. Sorry. Otwórz. Życzenie świąteczne. Pepe's Weihnachtswunsch. O zajączkach i życzeniach świątecznych. Coraz bliżej święta. Tak, pokaż książeczkę. Bardzo ładnie. I mamy ostatnią rzecz. Numer 20, kalendarz z Lego.
Kaspi musi teraz przewertować książeczkę. Powiem Wam szczerze, już jeszcze trochę jest przed świętami. Dzisiaj byłam z kotem u weterynarza i załatwiłam mu chipa i paszport, bo jeśli poruszacie się ze zwierzakiem po Unii Europejskiej, mając w Niemczech, w Polsce i tak dalej, wiecie dobrze, że wasze zwierzaki muszą mieć paszporty i generalnie muszą być zaczipowane. Koty, psy i tak dalej. Tu mamy choinkę. O, kiedyś miałeś podobną, nie? Choinka. Ale nie, bo poczekaj chwilę, pomogę Ci to otworzyć, bo zaś wszystko wyleci, a tego byśmy nie chcieli. Trzymaj. Dużo części jest z tej choinki. No ale dziecko się cieszy, będziemy ją składać. Życzymy Wam miłego popołudnia. Widzimy się w następnym otwieraniu. Cześć!